Cześć, z tej strony Skylark, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś pokażę Wam, jak dostać darmowe kryptowaluty o wartości od dziesięciu nawet do tysiąca dolarów. A więc zaczynajmy. Giełda kryptowalut CoinDeal wypuszcza swój własny token o nazwie C D L. CoinDeal jest to polska giełda założona przez Polaków, która między innymi sponsoruje klub piłkarski Wolverhampton Wanderers F C. Poza tym, e, ostatnio weszła na rynek amerykański i jest to giełda, która znajduje się wśród czterdziestu największych giełd kryptowalut. No i tak jak wspomniałem, wypuszczają oni swój własny token o nazwie C D L. E, jak widać, dwadzieścia procent darmowych tokenów już zostało rozdane, więc wystarczy przejść na stronkę CoinDeal. Oczywiście link znajdziecie w opisie tego odcinka. Klikamy w ten link, przechodzimy na tę stronkę. No i jak jesteśmy na tej stronce, możemy oczywiście zmienić tutaj język na polski. Więc wystarczy tutaj kliknąć, zmienić na polski i już stronka jest po polsku. No i teraz, żeby odebrać darmowe tokeny, klikamy w ten przycisk w tym oto miejscu. No i po przejściu na tą stronkę mamy tutaj informacje odnośnie tego tokena i odnośnie tego, ile tokenów pozostało do rozdania. E, jak widać, za darmo możemy dostać sto darmowych tokenów C D L. Wystarczy, że się zarejestrujemy, przejdziemy w weryfikację i już tokeny otrzymujemy. Jak zjedziemy tutaj niżej, mamy tutaj podane właściwości tego tokena, czyli że po pierwsze te tokeny będziemy mogli oczywiście nimi handlować, po drugie posiadacze tokenu C D L będą mieli niższe opłaty, mogą głosować na nowe waluty, które będą dodawane do giełdy, mogą oczywiście tradować za pomocą tokena C D L, a także uzyskać dostęp do dodatkowych funkcji tradowania. A w przyszłości także umożliwi to dostęp do tak zwanej funkcji social trading, czyli na przykład kopiowanie ruchów innych graczy. Ale wróćmy do sedna, czyli do tego, jak te tokeny dostać. Klikamy w ten zielony przycisk, zarejestruj się teraz i odbierz darmowe tokeny. No i oczywiście zakładamy nasze konto, czyli wpisujemy nasz adres e-mail, nasze hasło, potwierdzamy nasze hasło, zaznaczamy tutaj, że akceptujemy warunki umowy. Tego nie musimy zaznaczać, ponieważ tutaj pyta się nas o informację marketingową, czyli czy mogą nam przesyłać informację marketingową. Następnie wybieramy, z jakiego kraju mamy nasz dowód osobisty, czyli tutaj należy znaleźć opcję Poland. Potwierdzamy, że nie jesteśmy robotem.
I następnie klikamy przycisk Create Account, czyli stwórz konto. No i w tym momencie nasze konto zostało utworzone i musimy sprawdzić nasz adres e-mail, żeby to konto aktywować. Na adres e-mail dostaniemy link, w który należy kliknąć i w tym momencie nasze konto zostanie aktywowane. Po kliknięciu w link przeniesie nas do strony logowania i należy się zalogować, aby zakończyć weryfikację. Czyli potwierdzamy, że nie jesteśmy robotem. Wpisujemy nasz e-mail oraz hasło i logujemy się. Następnie należy wybrać typ konta, czy jest to konto prywatne, czy na firmę. Oczywiście wybieramy prywatne, wpisujemy nasze dane, czyli nasze imię, nazwisko, kraj i numer telefonu. Po wpisaniu wszystkich danych klikamy w niebieski przycisk Send, czyli wyślij. I na nasz numer telefonu zostanie wysłany kod aktywacyjny, także ważne, żeby podać tutaj prawdziwy numer telefonu. No i w tym kroku należy wpisać e, numer aktywacyjny, który został wysłany na nasz numer telefonu. Po wpisaniu kodu aktywacyjnego klikamy Confirm, czyli potwierdź. I w tym momencie przechodzimy do kolejnego punktu, czyli ustawienie aplikacji Google Authenticator. Jeśli tej aplikacji jeszcze nie masz, należy ją pobrać i zainstalować na telefonie. Jest to aplikacja, która sprawia, że nasze konto jest dużo lepiej zabezpieczone. Następnie tutaj na dole należy wpisać kod, który pojawi się u nas w aplikacji Google Authenticator i potwierdzamy, klikając w przycisk Confirm, czyli potwierdź. W tym momencie przeszliśmy przez pierwszy proces zakładania konta. Drugi etap to weryfikacja naszej tożsamości, czyli należy tutaj wypełnić informacje, między innymi nasz adres, kod pocztowy, miejsce zamieszkania, datę urodzenia, numer naszego dowodu, data wydania oraz data wygaśnięcia naszego dowodu tożsamości. Po wypełnieniu wszystkich informacji klikamy niebieski przycisk Confirm, czyli potwierdź. No i teraz pozostaje nam zweryfikowanie naszej tożsamości. W tym celu klikamy sobie Get Free Tokens, czyli dostań darmowe tokeny. Następnie zjeżdżamy tutaj nieco niżej i wybieramy niebieski przycisk Zakończ weryfikację. No i tutaj w tym oto miejscu klikamy niebieski przycisk, żeby zweryfikować nasz dokument tożsamości. Weryfikacja jest dwustopniowa. Pierwszy to wysłanie zdjęcia dowodu tożsamości, może to być paszport, prawo jazdy albo dowód osobisty. Drugi krok to jest wysłanie zdjęcia, tak żeby mogli porównać, czy osoba na zdjęciu to jest na pewno ta osoba, która wysłała dokument tożsamości. Klikamy tutaj na dole, że rozumiemy i potwierdzamy.
No i tutaj mamy dwie opcje, albo u góry wysyłamy paszport, albo tutaj na dole dokument tożsamości lub prawo jazdy. Po zweryfikowaniu naszej tożsamości oraz miejsca zamieszkania, nasze tokeny pokażą się w zakładce Wallets. Zanim tokeny się pokażą, może to potrwać od kilkunastu minut nawet do dwudziestu czterech godzin, w zależności od tego, jak szybko podane przez nas informacje zostaną zweryfikowane i otrzymamy sto tokenów C D L. Na ten moment tokeny jeszcze nie są na giełdzie, ale ile one mogą być warte? CoinDeal wypuścił pięćdziesiąt milionów tokenów, z czego dziewięćdziesiąt procent jest właśnie rozdawane, dziesięć procent zostawili sobie. Jest to ogromna ilość, ponieważ zazwyczaj z-, zaledwie pięć czy siedem procent tokenów jest rozdawane za darmo. W tym momencie tutaj jest dziewięćdziesiąt procent, czyli jest to ogromna ilość. I ile takie tokeny mogą być warte? E, jak wiemy, niektóre giełdy kryptowalut świetnie sobie radzą i tokeny większości giełd kryptowalut są na ogromnym plusie w tym roku. I dla porównania Binance wypuścił około sto pięćdziesiąt milionów tokenów, a ich cena to dwadzieścia siedem dolarów w tym momencie. Czyli jeśli CoinDeal osiągnąłby podobny sukces jak Binance, to cena jednego tokena mogłaby wynosić nawet sześćdziesiąt, może nawet dziewięćdziesiąt dolarów. Oznacza to, że te sto tokenów za jakiś czas mogą być warte na przykład dziewięć tysięcy dolarów. Oczywiście jest to założenie długoterminowe i zakłada, że CoinDeal osiągnie taki sukces jak Binance. Jakby osiągnęli chociażby dziesięć procent tego, co osiągnął Binance, oznaczałoby to, że jeden token byłby wart około dziesięć dolarów, czyli sto tokenów byłoby warte tysiąc dolarów. I wystarczy, że ta kryptowaluta C D L osiągnie market cap na poziomie pięćdziesięciu milionów dolarów. Nie jest to jakiś duży market cap. Jak widzimy, wszystkie kryptowaluty z top sto mają market cap ponad pięćdziesiąt milionów dolarów. To w takim momencie te sto tokenów warte będzie sto dolarów. Czyli jak widzimy tutaj za darmo, praktycznie tylko za to, że przejdziemy weryfikację, otrzymujemy sto dolarów. Żeby nie ominęły Cię okazje na otrzymanie darmowych tokenów, zachęcam do dołączenia na stronkę Facebook, a także na kanał Telegram. No i oczywiście zachęcam do subskrybowania naszego kanału, kliknięcia łapek w górę i podzielenia się tym filmikiem ze znajomymi, żeby też mogli otrzymać darmowe tokeny. Dzięki i do usłyszenia!